Gdzie tym razem poszusować w Małopolsce? Mamy dla Was kilka propozycji. W dzisiejszym odcinku ugościmy Was w Beskidzie Sądeckim i w Beskidzie Niskim.
Jesteśmy w Wierchomli Małej. Mamy kilka tras. Trasa przy wyciągu krzesełkowym liczy około 1800 metrów. Są odcinki niebieskie i czerwone. Wszyscy, którzy już jakieś początki takie na nartach mają za sobą, mogą na tej trasie jeździć. Oprócz tego działają w tej chwili jeszcze dwie trasy. To jest wyciąg Polanki, położony trochę wyżej po lewej stronie, ma 900 metrów. Taka trasa bardziej niebieska i wyciąg szkoleniowy. Sama okolica też oferuje dużo takich atrakcji jeszcze dodatkowych, bo można skorzystać z kuligu, przygotować ognisko. Dużo jest tutaj szlaków turystycznych.
Znajdujemy się na zboczach Kotelniczego Wierchu. Działamy tutaj w taki sposób, że specjalnymi pojazdami terenowymi wywozimy gości obiektu do góry. U góry goście wybierają saneczki odpowiednio do swojej wagi. Dzieci do 8 roku życia powinny jechać z rodzicem na specjalnych większych saneczkach. U góry goście wybierają trasę, którą chcą zjechać. Może być to trasa czerwona, która ma 2 km. Jest to trasa bardziej sportowa lub trasa niebieska, ona ma 3 km. Jest to taka bardziej trasa rekreacyjna. Obie te trasy są specjalnie przygotowane, każdy zakręt jest specjalnie wyprofilowany. Na większości zakrętów są takie zabudowy drewniane, tak zwane bandy obsypane śniegiem, które powodują, że możemy pełnym pędem saneczkami wjeżdżać, a ten zakręt wyprowadza saneczki specjalnie do stoku.
Gmina Sękowa to jest królestwo zimowych sportów. No jesteśmy w tym momencie na wyciągu na Magurze Małastowskiej. Trasa narciarska prawie 1,5 kilometra, przewyższenie 400 metrów. Dla maluszków też jest mały taki wyciąg, taśma transportowa. Obserwujemy coraz większe zainteresowanie nartami biegowymi. I w Krzywej na terenie gminy mamy kompleks do narciarstwa biegowego, śnieżne trasy przez lasy. Tam jest prawie 100 kilometrów tras biegowych.
Beskid Niski i gmina Sękowa to również piękne obiekty zabytkowe. Na terenie gminy posiadamy dwa obiekty wpisane na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Beskid Niski przede wszystkim koniom bliski jest, a więc tutaj mamy mnóstwo szlaków konnych. No i te szlaki też wykorzystujemy właśnie między innymi tą zimową porą. Organizowane są kuligi, przejażdżki saniami. Jest to przede wszystkim stadnina koni huculskich w Regietowie, ale również saniami można pojeździć i w Gładyszowie, i również w Izbach. Na terenie Parku Zdrojowego mamy wody lecznicze, warto z tych wód korzystać i podreperować swoje zdrowie. Park wodny powstały na terenie Parku Zdrojowego jest nowym obiektem wkomponowanym tutaj otoczenie. Przede wszystkim jest to kraina Łemków, ale też kraina Pogórzan, którzy żyją na tej ziemi od pokoleń. Mamy tutaj takie typowe potrawy łemkowskie. Tutaj gleba była taka jałowa, można powiedzieć, a więc były to potrawy z reguły, które były przygotowywane z ziemniaków, roślin strączkowych, z mąki.
Narty zjazdowe, narty biegowe, snowboard, a może sanki? Co kto woli. A więc dajcie się ugościć w Małopolsce. Do zobaczenia w kolejnym odcinku Ślizgu.